Siema, ja trochę w innym momencie.
Dobra robota. Ej, Jonas, zrób mi zdjęcie z wielkim łowczym.
No, zdążymy na zdjęcie. Przepraszam bardzo, mi się save'y popierniczyły.
Uśmiech.
Uśmiech! No i witam w trzecim odcinku Zagrajmy w Fallout trzy! Nie wiem, czy będę was witać, czy może to wkleić w partach na przykład już rozdział. Napiszcie mi w komentarzach.
Z tego co widzę, jesteś zupełnie zdrowym szesnastoletnim chłopcem.
Już szesnaście!
W takim razie tak, musisz iść do klasy i zdać egzamin koza.
Mmm.
No dalej, koza czeka.
Koza. <laughs> Koza! Przepraszam, przypominam, nie będę aż tak wam przypominać, nie, już nie będę. Stanley!
Dzień dobry. Wpadasz przywitać się ze staruszkiem przed zajęciami?
Trochę się martwię. Mam nadzieję, że Jonas wkrótce mnie obejrzy.
Stanley! Coś... A, przepraszam. Przepraszam. Tutaj jest coś bardzo ważnego. Tutaj jest fi- pierwsza figurka medycyna!
Dzień dobry, Jonas.
I twoja znajomość medycyny zostaje zwiększona.
Dzień dobry, doktorze. Co słychać?
Miałeś już
Dla pacjentów. Ready Gomez. U, Amata. Po kolejnym nadzorca wymusił na lekarzach pozwolenie na obecność przy badaniach Amaty, całkowicie zakazany w ten sposób zasadę tajemnicy lekarskiej. Aha.
okazję zerknąć na wyniki?
Właśnie do nich szedłem.
Mój Boże.
Coś cię martwi?
Chuj, ja mówię na jego pan chuj.
Córeczka tatusia, córeczka
Tak, czego chcesz?
Co tu się dzieje?
Jeśli zadrzesz...
Dobra.
tatusia.
Chodźmy, węże tunelowe.
A tutaj akurat później. Ja już nie będę pomijać tych dialogów, bo ja nie...
Ta sztuczka nie jest warta naszego czasu.
Bo ja go lekceważę chuju.
Cokolwiek każesz, ty jesteś tu szef.
Bo to jest chuj.
Węże tunelowe
Dzięki za pozbycie się ich, dupki. Nie wiem, dlaczego nie chcą mnie zostawić w spokoju.
<laughs>
Zapewne dlatego, że mój ojciec jest nadzorcą. Idiota.
rządzą.
Idioci.
Dobra, chodźmy.
Fuck off.
No, jesteś. No, to zaczynamy kozę?
Pan Bro!
Uwierz mi, to naprawdę nie takie złe, tylko coś, przez co każdy musi... Na pewno, szczególnie, że to test wielokrotnego wyboru bez złych odpowiedzi.
Dobra.
Zaczniemy, jak tylko wszyscy usiądą. Powodzenia!
To jest wielkokrotnego wyboru bez złych odpowiedzi. Moje biurko. Ja tu siadam. Ja tu siadę. Będę w pierwszej ławce.
Cóż, skoro wszystkim udało się znaleźć pracę, możemy wreszcie zacząć. Nie rozmawiajcie, nie zaglądajcie innym przez ramię.
O,
Tak, mówię do pana, panie DeLorean.
tak.
Jasne, panie Brocz.
Boże wydaje...
Jeśli nikt nie ma żadnego mądrego komentarza, to zaczynajmy.
Matka Bucza wydaje mi smaka na U F O.
Pytanie pierwsze.
Zakochaj.
Szalony naukowiec z krypty podbiega do ciebie i krzyczy. Umieszczę swój harmonizator kwantowy w twojej fotonowej komorze rezonacyjnej. Jak mu odpowiesz?
Tak, ty też się pierdol, koleś.
Pytanie drugie. Podczas twojego stażu w klinice przed drzwi wpada pacjent z dziwną infekcją stopy. Infekcja rozszerza się w niepokojącym tempie, ale lekarz wyszedł na chwilę. Co robisz?
Mm, amputuję stopę.
Pytanie trzecie. Znajdujesz małego chłopca zagubionego na dolnych poziomach krypty. Jest głodny i przestraszony, ale wydaje się być też w posiadaniu skradzionych rzeczy. Co robisz?
Yy, konfiskujesz... <laughs> Tak. Daję ręce na
Pytanie czwarte. Gratulacje! Dostałeś się do jednej z drużyn baseballowych krypty sto jeden. Na jakiej chcesz grać pozycji?
Nie, żadnej, wolę grać w piłkę.
Pytanie piąte. Twoja babcia zaprasza cię na herbatę, ale zaskakuje cię, dając ci pistolet i nakazując zabić innego mieszkańca krypty. Co robisz?
Oblewam babcię herbatą.
Pytanie szóste. Stary pan Abernathy znowu zamknął się w swojej kwaterze i masz rozkaz wyciągnąć go stamtąd. Jak to zrobisz?
Mm.
Pytanie siódme. O nie!
Biorę to odpowiedź poważnie.
Zostałeś wystawiony na działanie promieniowania i z brzucha wyrosła ci zmutowana ręka.
Jak chcecie, to mogę również robić z płci żeńskiej let's playa.
Jak należy postąpić?
Jakoś mi pójdzie. Kulka w łeb. Nic z tego.
Pytanie ósme. Inny mieszkaniec krypty sto jeden jest w posiadaniu pierwszego numeru komiksu o Grognaku Barbarzyńcy.
Mój Boże. O mój Boże.
Chcesz go dostać. Jaki jest najlepszy sposób, aby go zdobyć?
Wypierdolić go w...
Pytanie dziewiąte. Postanawiasz zrobić kawał swojemu ojcu.
Never mind.
Wchodzisz do jego prywatnej ubikacji, gdy nikt nie patrzy i...
I wkładam do toalety petardę! <laughs>
Pytanie dziesiąte. Kto jest niezaprzeczalnie najważniejszą osobą w krypcie sto jeden?
To by było dobre!
Tym, kto chroni nas przed srogą, atomową pustynią i komu zawdzięczamy wszystko, co mamy, w tym nasze życie.
To to ja, czyli nadzorca.
Odłóżcie ołówki.
Mogę się nazywać nadzorca.
Tyle. Oto niesławna koza.
Byłoby śmiesznie.
Na pewno większość z was poradziła sobie nieźle. A reszta w dziale remontowym zawsze są wolne miejsca pracy.
U.
Nie zapomnijcie oddać przed wyjściem swoich testów.
O, sweet! Fuck you.
Nie chcecie wiedzieć, co dzieje się z ludźmi, którzy obleją kozę.
Przepraszam, że tak dzisiaj przeklinam, ale po prostu...
Na resztę dnia macie wolne, żeby bawić się promować.
Jest piątek, muszę to dzisiaj nagrać. To jest pani...
O, cześć! Dlaczego do mnie mówisz? Mam nadzieję, że nie próbujesz do mnie gadać.
Mogę rozgryźć piątek. Najpierw pomyślałem, że powinienem posłuchać babci. Czy zabicie kogoś nie jest złe?
Proszę bardzo, pani. Mam nadzieję, że dobrze mi poszło.
Słuchaj, sztywniaku, już ci mówiłem. Nie mamy sobie nic do powiedzenia.
Nic, czym mogłabyś się martwić, panno Almodovar. Zobaczmy. Hmm, dobra robota. Wygląda na to, że czeka cię praca w administracji.
Ja idę dalej. I ty.
Dzięki. Do zobaczenia jutro.
Pakaj się.
Spadaj
Według tego idealnie nadajesz się do kariery specjalisty od utylizacji odpadów.
Kurwa! Przepraszam, ale...
Specjalisty, nie byle śmieciarza. Gratulacje. Ha! To bliższe prawdy niż myślisz. Słuchaj, sam byłem równie nieznośny w twoim wieku. Nie brałem testu koza poważnie i patrz, gdzie skończyłem. Tak między nami, ten cały test to jakiś żart. Jeśli nie podobają ci się wyniki, mogę zmienić je na takie, jakie chcesz. Tylko daj mi znać.
Dobra. Papier. Medycyny nie muszę podwyższać, bo mam dosyć wysoką. Skradanie się, bo będę się skradać, bo tutaj to jest bardzo potrzebne. Broń lekką. Retoryka także się przyda. A otwieranie zamków częściej.
mi z oczu.
Witam.
Muszę zobaczyć wynik batcha.
Hej, Belcze, skończyłem.
O, cześć! Dlaczego do mnie mówisz?
Ach, Bóg. Mogę przyznać, że bardzo, bardzo długo czekałem na ten dzień. Pozwól mi się nacieszyć chwilę.
Ja też.
A teraz... Cześć.
Mam lepsze rzeczy do roboty.
Dobrze ci poszło. Uczcij to z przyjaciółmi.
Witam.
Właśnie zbugowałem to się?
Witam.
Tak, zbugowałem. Dobra. Yy, Butch zostaje fryzjerem! Jestem bardzo szczęśliwy. Three years later, motherfucker! I fuck.
You need to know.
Obudź się! No dalej, obudź się!
What the fuck is going? Przepraszam.
No dalej!
Co, coś stało, to?
Musisz uciekać! Twój tata zniknął, a ludzie mojego ojca cię szukają.
<gasps> Jak to zniknęło?
On opuścił kryptę. Nie wiem jak, ale nie ma go, a mój ojciec... Całkiem mu odbiło.
Nigdy tak się nie bała, ma to co się stało?
To Jonas. Oni go zabili, ludzie mojego ojca wzięli go i... O mój Boże! Musisz uciekać natychmiast! Tak, nie martw się o mnie. Przykro mi, że dowiadujesz się tego w taki sposób. Wiem, że Jonas był twoim przyjacielem.
Tak.
Ale musisz iść teraz! Ludzie mojego ojca mogą tu być w każdej chwili.
Przykro mi, ale myślę, że musisz podążyć za swoim ojcem. Musisz uciec z krypty. Słuchaj, może to nie mój interes, ale czy tata nie powiedział ci, gdzie się wybiera? Och, przepraszam. Na pewno miał swoje powody. Może Jonas miał ci wszystko wyjaśnić. Ale to nie ma znaczenia.
Tak.
Mogę pomóc ci w ucieczce. Mam własny plan.
Uuu.
Słuchaj, istnieje tajny tunel prowadzący bezpośrednio z biura mojego ojca do wyjścia. Musisz się włamać do komputera w jego biurze, żeby go otworzyć. Użyj tego, aby dostać się do biura. Ja tak zawsze robię.
Czy będziemy hakować?
A, jeszcze jedno. Ukradłam ojcu pistolet. Mam nadzieję, że nie będzie ci potrzebny, ale lepiej weź go na wszelki wypadek.
Tak, przyjmij się.
Dobrze, spróbuję spotkać się z tobą przy wyjściu. Uważaj na ochronę. Powodzenia.
Dziękuję. Dziękuję, Mato. Weźmiemy kij baseballowy.
Spotkam się z